No witajcie, witajcie. Kolejny odcinek z innej przestrzeni, z innego miejsca. Dzisiaj zrobię odcinek o cudownym produkcie, jakim jest Immuno. Immun powstał niedawno. W sumie tak naprawdę jest od tamtego roku, kilka miesięcy na rynku. Zobaczcie, jakie ma cudowności w swoim składzie. Za chwilę omówię dwa z nich. Rewelacja, jeżeli chodzi o stymulowanie układu immunologicznego człowieka. Słuchajcie, w swoim składzie Immuno ma echinacea, owoc granatu, astaksantynę, jabłko, rokitnik, beta-glukan, winogrono, acerolę, dziką różę, aronię, hibiskus. To wszystko w synergii działa rewelacyjnie, słuchajcie, rewelacyjnie. Za chwilę ciąg dalszy. Wykorzystuję cudowną przestrzeń mojego brata i bratowej. Piękne truskawki. Niesamowita też przestrzeń, cudowna. Słuchajcie, teraz Wam powiem o aronii. Aronia w naszych produktach pochodzi z Polski, obniża ciśnienie krwi, jest pomocna w przypadku zaćmy, jaskry i zapalenia pęcherza. Wykazuje przeciwwirusowe działanie oraz jest zalecana w czasie terapii nowotworowych. Łagodzi skutki chemio- i radioterapii. Zawartość polifenoli w aronii jest niezwykle wysoka. Aronia zawiera malatoninę, tak, polifenol, czekaj, nie, to związek, który wspiera funkcjonowanie naszego układu nerwowego, a także ma duży wpływ na naszą pamięć i jakość naszego snu. Melatonina wpływa na mikroflorę jelitową i ruchy jelit oraz układ odpornościowy, wywiera pozytywny wpływ na tarczycę i układ hormonalny. Tutaj miało być aronia zawiera melatoninę, a tutaj jest troszeczkę źle, malatoninę. No to chyba źle przetłumaczono, także <laughs> wybaczcie. Patrzcie, truskaweczki. No jak już wiecie, aronia ma niesamowite działanie, ma cudowne działanie prozdrowotne, wzmacniające przede wszystkim nasz układ odpornościowy i nerwowy. I na jelita bardzo dobrze działa. No zresztą podobnie ciemne winogrona zawierają resweratrol, który wspiera działanie układu krążenia, w tym serce.
Pomaga utrzymać zdrowe naczynia krwionośne i udrażnia naczynia włosowate w krwiobiegu. Działa przeciwwirusowo, przeciwgrzybicznie, przeciwbakteryjnie. Wykazano również jego zdolność do spowalniania agregacji, czyli sklejania się czerwonych krwinek, a tym samym hamowanie powstawania zakrzepów. Hamując narastanie płytek cholesterolowych, działa także przeciwmiażdżycowo. Przyczynia się do utrzymania prawidłowego ciśnienia krwi. Pozytywny wpływ udowodniono również w przypadku zmniejszenia insulinoodporności <laughs> oraz pobudzania lipolizy, która odpowiada za zmniejszenie tkanki tłuszczowej. Ma bardzo silne działanie przeciwzapalne. <laughs> Wybaczcie mi, kochani. To tak na wesoło, pośmiejcie się razem ze mną. <laughs> To się, zamiast krytykowania włączcie proces śmiania, dobra? <laughs> Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Jak tu jest pięknie. To jest u mojego brata. Przecudowna przestrzeń. Piękna atmosfera, rodzinna impreza. I wykorzystałam tą przestrzeń, żeby z takich miejsc nagrywać jak najwięcej filmów, w związku z tym, że to ma swój urok. To ma swój urok i cieszy oko. I właśnie o to chodzi. A tutaj jest lipa, która niedługo będzie kwitła. Proszę, proszę, proszę. Młodziutka, jeszcze niedawno była taka ciupeńka, a już będzie miała swoje pierwsze kwiatki. I myślę, że będą zimową porą super herbatki. Niedługo zbiory, a ja mam całą torbę czarnego bzu do suszenia, bo zebraliśmy po spacerze. Także buziaczki, buziaczki i do następnego. I pośmiejcie się razem ze mną. <laughs> Bo tak to bywa, że ja się nie przygotowuję, <laughs> nie czytam, nie robię poprawek. Ma być tak naturalnie, spontanicznie. Pa, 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 pa.